Niesamowita uroczystość, którą obchodzimy tutaj w Prudniku, w powiecie prudnickim, w województwie opolskim, a także w naszym zakonie. Pierwszy klub środowiskowy pomocy samopomocy dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia z niepełnosprawnością intelektualną, z pewnymi ograniczeniami neurologicznymi. Ten klub jest odpowiedzią może nie na osiem godzin, tak jak to domy funkcjonują, tylko na cztery godziny. I zostało to oparte również o badania tych, oczekiwania tych klubowiczów, że po czternastej są wolni w domach i no, to już jest po prostu i późno, wieczór i ta samotność po prostu im doskwiera, a chcieliby jeszcze po prostu coś wspólnie zdziałać, żeby nie wieść sprawy manualnej czy intelektualnej, dlatego organizowane są różne tutaj spotkania, prelekcje, a także terapie manualne, łącznie z rehabilitacją ruchową.
Otwarcie Środowiskowego Klubu Samopomocy pokazuje, że seniorzy bardzo pragną takich miejsc w Prudniku. I to jest pierwszy taki klub samopomocy dla osób starszych, dla seniorów. Pierwszy w województwie Środowiskowy Klub Samopomocy i też pierwszy mamy w naszej prowincji taki klub. Będą mogli rozwijać swoje pasje, będą mogli się realizować, będą mogli się spotykać, co też będzie się przekładało też na działalność warsztatu terapii zajęciowej, bo to taka symbioza osób, współpracy, osób niepełnosprawnych, seniorów. Jesteśmy pod jednym dachem, więc wiele, wiele korzyści z tego na pewno będzie.
Jest to dla nas wydarzenie niezmiernie ważne. Od jakiegoś czasu staramy się, aby nasze wszystkie działania były coraz bardziej propagowane i coraz bardziej, żeby miały takie odzwierciedlenie w tym, do czego, do czego dążymy. Chcemy otworzyć zazy już niebawem, chcemy otworzyć kolejne dzieła, chcemy otworzyć mieszkania wspomagane, więc mam nadzieję, że Środowiskowy Klub Samopomocy jest to takim pierwszym kroczkiem do osiągnięcia tego, co zamierzamy w niedalekiej przyszłości.
Modelowa współpraca samorządu powiatu prudnickiego z konwentem Ojców Bonifratrów w Prudniku, która owocuje naprawdę wspaniałymi wspólnymi dziełami. Środowiskowy Klub Samopomocy, gdzie osoby starsze mogą otrzymać popołudniową, wielogodzinną pomoc w rozwoju swoich pasji, oczekiwań. Różne terapie, różne warsztaty to też bardzo ciekawe dla nich zajęcie oferowane przez Bonifratrów i obecnie snujemy intensywnie plany związane z utworzeniem tutaj zakładów aktywizacji zawodowej. To jest kolejny etap rehabilitacji społecznej i zawodowej osób niepełnosprawnych.
I właśnie to chcemy tutaj wspólnie z bonifratrami prudnickimi uczynić. Przykładem tej współpracy chciałbym dodać jest nowo zakupiony, piękny samochód służący do przewozu osób niepełnosprawnych.